Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku barana w Waszym czytaniu na wrzesień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent, bo tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. A czemu by nie? Szczególnie jeżeli to czytanie nie będzie z Wami rezonować. Fajna energia, mówiąca o tym, że we wrześniu sukces jak najbardziej jest osiągalny dla baranka. Może chodzić o jakiś awans, tak, jak najbardziej. Ta karta może świadczyć o sukcesach takich zawodowych, dotyczących również Waszych projektów, czy też inwestycji. Wygrana w przetargu. Wszystko zależy od kwestii indywidualnej, znaczy od tego, co teraz dzieje się w Waszym życiu. Być może jakiś baranek stanie się rozpoznawalny, tak? Jeżeli na tym Wam zależy. Także zobaczymy, o co tutaj chodzi. Emanować będziecie energią pewności siebie, zdecydowania i wiecie, takiej dumy. No oj, los się zdecydowanie do Was uśmiecha, drogie baranki. Idzie do Was jakieś spełnienie marzeń, coś, czego, no ja bym powiedziała, od bardzo dawna pragnęliście. I właśnie, jeżeli na coś czekaliście już od, ja bym powiedziała, nawet kilku miesięcy, to nie jest krótki czas, to nie jest coś, co narodziło się w Waszej głowie tydzień czy kilka tygodni temu. Wy już od kilku miesięcy być może staraliście się coś zamanifestować w swoim życiu.
Od kilku miesięcy czekaliście na rezultaty waszego zaangażowania, waszej pracy, czy po prostu na coś, co było i jest waszym pragnieniem. I teraz ten moment takiego oczekiwania, zniecierpliwienie być może związane z tą sytuacją, jakaś taka mniejsza, większa frustracja, to wszystko będzie odchodziło do przeszłości. Bo tu we wrześniu to marzenie, znaczy to marzenie, ten cel, tak, zostaje osiągnięty. Plan się realizuje zgodnie z waszymi postanowieniami. Narodziny czegoś nowego. To może być czas uzdrowienia, tak, wychodzenia z problemów, z trudności. I teraz to jest, tak? Teraz poczujecie się, jakbyście się znaleźli na tej fali powodzenia. Więc jak najbardziej może się to przełożyć na wasze sprawy finansowe. Może mieć to przełożenie właśnie. To może być coś, co zapewni Wam więcej poczucia stabilizacji i bezpieczeństwa w życiu. Ale być może chodzi o sprawy związane również z kwestiami uczuciowymi. Tak, jeżeli baranek poszukiwał od kilku miesięcy lepszej pracy, lepszych możliwości, jakiegoś pomysłu na siebie, tak? No to te oferty, te propozycje po prostu spływają do Was we wrześniu. Otwierają się możliwości i myślę, że tutaj naprawdę będziecie mieli w czym wybierać. Może być tak, że ktoś z zewnątrz przyjdzie do Was właśnie z propozycją współpracy, z propozycją wspólnego projektu. A jeżeli staraliście się o awans, to tutaj jest szansa, że Wasze starania zostaną usłyszane. Naprawdę świetna energia. Także świetny, świetny czas, mówię, finansowo, zawodowo. A jeżeli chodzi o relacje, to ja zaraz sobie tutaj dołożę kartę, ale tu widzę różne scenariusze.
I może być tak, że pamiętajcie, czasami jak mówię o różnych ewentualnościach, to mogę mówić o Waszej energii, ale też te energie potrafią się zamienić. Może chodzić na przykład o energię Waszego partnera, czy też partnerki. No tutaj dodam Wam otuchy, bo karty mówią o tym, żeby baranek pozostał mimo wszystko pozytywnie nastawiony, jeżeli chodzi o Wasze życie uczuciowe, emocjonalne. Czyli jakkolwiek trudna by była nawet sytuacja, to jest szansa, że to wszystko się naprostuje, że wyjdziecie z problemów, z trudności. I tutaj tak, dwa scenariusze, bo jeżeli mówię do osób, które są w tej chwili same, no to jest szansa, że poznacie kogoś nowego. To może być nawet osoba właśnie z przeznaczenia. Ktoś, kto miał pojawić się w Waszym życiu. I ten los sprawi, że się spotkacie. To może być poznanie poprzez jakichś takich znajomych, przyjaciół, ale też właśnie niewykluczone, że to będzie osoba z takiego bliskiego Wam otoczenia, tak? Czyli ktoś, z kim albo Wy będziecie współpracować, albo będziecie się gdzieś mijać w takim miejscu, gdzie przebywacie bardzo, bardzo często. I może być tak, że naprawdę tutaj pojawi się ta pasja, pojawią się te motyle w brzuchu. No i zacznie się dziać, szczególnie jeżeli faktycznie starałyście się zamanifestować kogoś, niekoniecznie kogoś konkretnego, tak, ale partnera w swoim życiu. To jak najbardziej tu ten czas oczekiwania, aż coś zacznie się zmieniać, coś zacznie się dziać w moim życiu uczuciowym, odchodzi do przeszłości. Jeżeli gdzieś tam jakaś osoba z przeszłości jeszcze się kręciła, tak? Albo pojawiały się w Was jakieś takie myśli, wspomnienia, rozrzewienie dotyczące kogoś konkretnego, ta osoba również odchodzi do przeszłości. Wy już tu, ja bym powiedziała, jesteście uzdrowieni. I nawet jeżeli pojawiają się myśli dotyczące konkretnej osoby z przeszłości, to za tym nie idą jakieś większe emocje. To już jest taka akceptacja, to co ja czuję.
Jeżeli zaś mówię do osób, które są w relacji, ale tu ja bym powiedziała bardziej takich skomplikowanych, to powiem tak, to może być, mówię, zawodowo świetny miesiąc, ale jeżeli chodzi o relacje, mogą się tutaj pojawiać różne trudności. Poczucie, że te wasze emocje, wasze uczucia nie są w odpowiedni sposób zaopiekowane. Że nie jest, możecie poczuć, że nie jesteście przez partnera słyszani, widziani, tak? W taki sposób, jakbyście chcieli tego doświadczyć. Może być tak, że albo wy, albo partner, tutaj jedna ze stron będzie tak zapracowana, tak zajęta pewnymi sprawami, że może nie dostrzegać pewnych rzeczy, pewnych sygnałów. No i właśnie, i tutaj wchodzi ego, wchodzi duma, pycha. Albo z waszej strony, albo ze strony partnera. To może powodować, że będą właśnie pojawiały się pewnego rodzaju konflikty, ze względu na to, że ktoś tutaj nie potrafi spojrzeć na siebie. Tu jest takie, wiecie, taka energia zrzucania na siebie odpowiedzialności, albo ty to, albo ty tamto i tak dalej. To może rodzić jak najbardziej nieporozumienia, frustrację. Niemniej jednak karty sugerują, że jesteście w stanie wyjść z tych trudności. Dla niektórych to może być taki czas trochę zwariowany, bo tutaj też część z Was może być bardziej skupiona na dzieciach, na tym, żeby w odpowiedni sposób, nie wiem, zorganizować się, bo jest rok szkolny, tak, i tak dalej, wszystko się zaczyna, trzeba na nowo pewne sprawy poukładać i możecie być mocno skoncentrowani na tym, żeby zapewnić tym dzieciom to poczucie bezpieczeństwa, tak, żeby w tym wszystkim nie zwariować. I to też może powodować, że trochę z tym partnerem będziecie się oddalać od siebie. Szczególnie jeżeli tymi sprawami będzie zajmować się tylko jedna osoba. Że szczególnie wtedy, kiedy zabraknie takiego współdziałania. Wówczas ktoś może poczuć, że jego potrzeby właśnie są tutaj spychane na dalszy plan. I mówię, wy możecie tak się poczuć, ale również może poczuć się tak wasz partner. Dlatego warto zawsze pamiętać o tej harmonii, o równowadze, o tym, żeby komunikować swoje potrzeby, żeby ze sobą rozmawiać, żeby szukać tych rozwiązań.
Nie czekać, aż coś samo się wydarzy. No ale mówię, to może być do nikogo, to może być do jakiegoś jednego baranka. Także bierzcie na to poprawkę. Jeżeli jesteście w, wiecie, satysfakcjonującej relacji, to prawdopodobnie po prostu większą uwagę będziecie skupiać we wrześniu na dzieciach, czy jeżeli nie macie dzieci, to na jakichś nowych projektach, na nowych przedsięwzięciach, na tym, żeby właśnie otwierać się na nowe możliwości, takie zawodowe, tak? Bo to naprawdę będzie sprzyjający czas ku temu. I to, co możecie najlepszego w tym miesiącu, we wrześniu osiągnąć, no to właśnie podjąć, słuchajcie, dobre decyzje, jeżeli chodzi o Wasz kierunek, czy taki naukowy, czy kierunek zawodowy, tylko żeby to było podjęte racjonalnie, nie pod wpływem chwili, tylko przemyślane, tak? To ma być przemyślane. I tutaj naprawdę dobre decyzje zaprowadzą Was do sukcesu. Także trzymam kciuki. Tyle, drogie baranki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.